Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Oliwier LL, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie multiwitaminowy soczek składający się z selera, pigwy, cebuli, czosnku i dwóch jabłek. To wszystko sobie tutaj zrobimy w tej sokowirówce. Resztę opowiem Wam już w trakcie i zapraszam na odcinek. Dobra, to zdecydowałem się jeszcze dodać cukier oraz sól. I teraz sobie pokrójmy to wszystko, żeby nam weszło pięknie, ładnie do tej sokowirówki. To nieważne, też się doda, będzie wszystko dobrze, zaufajcie mi. To co, teraz pigwa. Właśnie sobie zrobiliśmy unboxing pigwy. Pigwa w środku posiada takie oto skarby w postaci pesteczek. Jak widać, one po przekrojeniu bardzo łatwo wychodzą i w ogóle nam nie są potrzebne, więc wyciągnijmy je sobie. Będzie to troszeczkę upierdliwe, ale damy radę. Może najlepiej weźmy sobie łyżkę i wykrójmy sobie, wykrójmy sobie. Wykrójmy czy wykrojmy? Mistrzu, wykrójmy czy wykrojmy?
Nie wiem.
Dobra, to nieważne, wykroimy sobie te wszystkie pestki łyżką. Chyba się nie da, ale jakoś to zrobimy. Będzie dobrze. Dobra, słuchajcie, poradziłem sobie z tym wszystkim, wszystko jest pokrojone ładnie, a więc teraz sobie tutaj zblendujmy. Ja tutaj włączę kamerę na szklankę i lecimy.
Dobra, to słuchajcie, nasz koktajl multiwitaminowy już jest gotowy, wystarczy go teraz posolić i pocukrować. O, w ten sposób. Pięknie go sobie posolmy i pocukrujemy. I spróbujmy sobie tego przepysznego, zdrowego napoju. Uff. Bardzo dobry napój, polecam. Daje bardzo dużego kopa, jest bardzo smaczny. Może też służyć jako deser po jedzonku. W ogóle się nie chcę po tym wymiotować, zaufajcie mi, w ogóle się nie chcę po tym wymiotować. Jest bardzo smaczny, pożywny i do każdego posiłku się nada. To co, mam nadzieję, że odcinek z soczkiem Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!